Jedzenie, muzyka, klimat. W tej restauracji jest wszystko tak jak trzeba, nie sądzisz?
There's a nail in the door and there's glass on the lawn, tacks on the floor and the TV is on. And I always sleep with my guns when you're gone.
A co się stało? Co ty mówisz? Ślizgnęło mi się. Czy ja czegoś nie rozumiem? Czy masz mnie dosyć? A Titi, no. Zrozumiałam. Tomeczku, idziemy do domku. Ptaki są mniejsze niż dzieci. Co za ohyda! Ty chyba żartujesz.
Quatre consonnes et trois voyelles, c'est le prénom de Raphaël.
Nic prostszego.
Je le murmure à mon oreille et chaque lettre m'émerveille.
Załatwię to jednym krótkim telefonem. Musi pan z nim ostrzej pograć. Wtedy facet zacznie śpiewać. No już. Ja tylko miała tak wprawny język do potwarzy jak wać panowie.
Dusiu, pozwalasz.
Ej, nie wyciągaj mnie wać pan na słowa, bo jak opowiem panu starości wać panowe umizgi do jego żonki, to ta wielka wasza przyjaźń zaraz się skończy. Zgadza się. Zgadza się. Nie mamy ze sobą żadnych problemów. Przestańcie już strzelać! Proszę mówić dalej. Kompletnie ci odbiło? Nie. I weź mi odsłoń. Zupka błyskawiczna. 3 razy. Co podać? Szukam czegoś dla znajomego. Tak? Dokładnie. I od czasu wizyty u pani w sklepie nie mogę znaleźć mojego dildo. Obrzydliwe. Co ty robisz, matole? A więc tatuaż ma być na pupie. Dokładnie tu. Jak myślisz, skarbie? Takich zaszczanych bzdur nie słyszałam w całym swoim zasranym życiu. Ja też cię kocham. Przepraszam.